Cholera jasna. Czemu jest zamknięte? Przecież dzisiaj sobota. Mamy zajęcia. Kurde. Niech te chociaż będą otwarte. Jest, nareszcie. O nie, pendrive'a w kurtce zostawiłem. Jaki to był kod? Choroba. Dobry.
Bez maseczki zakaz wstępu do sekretariatu.
Miałem tylko kod do szatni.
Maseczki są obowiązkowe na całym terenie szkoły.
Tak, wiem, ale zostawiłem maseczkę w kurtce.
Ale mnie to nie interesuje. Maseczka na twarz, proszę. I proszę od razu pamiętać o dezynfekcji. Ja próbuję do emerytury doczekać.
Już teraz lepiej?
Tak, teraz możemy porozmawiać jak dorośli. Kod do szatni 4285.
Dziękuję.
Chyba masz dzisiaj zły dzień.
A ty co, śledzisz mnie?
Pamiętasz, że dzisiaj mam zaliczenie?
Tak, pamiętam. I zrobiłem to tak, jak ty byś nigdy tego nie zrobił w jedną noc.
Zobaczymy. Nawet nie masz koszuli.
A ciebie co, mamusia ubrała?
Przynajmniej będzie dumna, że zdałem na 5. A ty jesteś grubo spóźniony.
Co?
Cholera!
Jak miło, że zaszczyciłeś nas swoją obecnością. Proszę, przedstaw swoje artystyczne dzieło. No dobra, <laughs> przynajmniej nas rozbawiłeś. Ołówkiem stawiam 3. Możesz ty kur...